Cześć!
Cześć!
Witajcie na kanale
Misia?
I ja.
Dzisiaj przejmujemy kanał.
Bo znowu jest
Dzień świeżakowy! Hihi.
Czyli czwartek, nie?
O.
Lubimy czwartek, czwartek.
No, świeżaki. A tak przy okazji byśmy chcieli wam powiedzieć, że jutro, w piątek, będzie nowy odcinek, nowa seria.
Co, co?
No.
He?
Jaka?
Papas.
A co?
Co, jaki papas?
Misia gra.
Misia gra.
Mm, piłkę nożną gra?
Nie, będzie gra w gry. No i pierwsza gra to będzie, jak powiedziała przed chwilą,
Uuu.
Papas.
Papas. A szczegóły to już jutro o godzinie osiemnastej, jak zwykle.
Papas. Ale dziwne imię. Mm, to wpadniemy na kanał.
Ponieważ wpadniecie, no wy już jesteście na kanale.
No jasne. No ale dziś to dziś, a
No, dzisiaj jest,
O nie.
jutro to jutro.
O, o, oni znowu mają grać?
dzisiaj jest czwartek. Mam...
Nie, nie, nie.
Oni mogą sobie grać w gry planszowe, ale nie na tablecie chyba.
Ty, to może mam fajny pomysł.
Jaki?
Będą następny czwartek grać za karę w Chińczyka.
Jaki, jaki?
Co ty robisz tym Chińczykiem?
O czemu za karę? Może to fajne będzie.
Hmm.
Może, a w ogóle ciekawe, co wy dzisiaj będziecie robić.
Nie wiem jak to.
Hm.
No właśnie, ja myślę.
Macie jakiś pomysł?
Mm-hmm. Mamy szalony plan. Chcemy się bawić.
No ciekawe jaki.
Zabawki, zabawki.
Hmm.
O, z nimi to się da.
A może się też pouczycie czegoś?
No właśnie, angielskiego.
Uuu.
Angielskiego się będą uczyć? A to zobaczymy.
Uuu.
Dobra, to tradycyjnie zaczynamy od
Pozdrowień.
Pozdrawiam naszych widzów.
naszych widzów.
Uuu.
Pozdrawiamy panią Zołzę i całuski.
Przesyłamy. Pani Zoza bardzo chętnie komentuje nasze filmy.
Super! Czekamy na więcej. Pozdrawiamy Ju. Julię Sobień. Dziękujemy za pozdrowienia.
Matko, oni hipnotyzują tych ludzi.
No.
Uuu.
Pozdrawiamy Roksanę Wojciechowską i cieszymy się, że lubisz oglądać nasze filmy i nasz kanał.
I całuski przesyłamy.
Matko, Michasia się taka hojna w te całuski.
Pozdrawiamy Iwonę Dobrzyńską.
Nareszcie się doczekałaś.
Pozdrowień.
Tak, trzeba być cierpliwym. Mm. Pozdrawiamy Justynę Kubielską i jej braciszka. Uuu.
Który ma ile lat?
Pięć.
O, raz, dwa, trzy, pięć, cztery, o, zero.
cztery, pięć. Czyli jest o rok młodszy od Michasi.
Michaci.
Mm.
Pozdrawiamy Wiktorię Kośmińską.
Która dała nam dwudziestą ósmą łapkę na ostatnim filmie.
W górę.
Uuu, ale numer. Pozdrawiamy V I P Magdalena z M S P.
I posyłamy całuski.
Całuski, buziaczki.
I dziękujemy Ci za pozdrowienia dla Michasi i dla mnie. No i dla świeżaków przy okazji, bo by się obraziły chyba, co?
Mm. No, no.
No.
No, no.
Pozdrawiamy Nikolę Wierzbicką i przesyłamy całuski.
Jesteś super!
Pozdrawiamy Chiquitę Bonitę, raz, dwa, trzy.
Ciki, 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 ciki.
No i wreszcie się doczekałaś pozdrowień. A tak w ogóle to my ją chyba, ja ją znam przynajmniej.
Hmm?
O!
No, ale ja nie powiem, kto to jest.
Co? Co? Niemożliwe! Hm?
No, Chiquita Bonita.
E, ciki, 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 ciki,
Co to jest?
A?
ciki. Pozdrawiamy Oliwię Karwala. Polecamy Ci nasz kanał Lego, Lego Klocki, Lego, Lego Klocki.
Bo podobno nie masz cierpliwości do klocków. To przynajmniej możesz sobie poglądać na naszym kanale.
Klocki są fajne, nie, Michaśka?
Michaś,
My je
No.
ty lubisz klocki?
lubimy.
No tak trochę.
Mhm, my też.
Tak trochę? No.
My bardzo, uuu.
I przesyłamy jeszcze całuski.
Tradycyjnie. Mm, mm.
Pozdrawiamy gimnastyczkę Kasię.
I skłony raz, raz.
Dwa, trzy. Pozdrawiamy Zuzię Morawską, która była pierwsza na ostatnim filmie.
I przesyłamy całuski.
O, ale szybko. O, znowu. Mm, mm.
Matko, Michaśka, ty dzisiaj taka całuśna.
Mhm, buziaczki. Pozdrawiamy Justynę Kubielską i jej pięcioletniego braciszka.
I na dzisiaj to już tyle pozdrowień, a teraz pozdrowienia na pasku.
Pasek lubimy.
Na pasku.
Pasek, pasek.
I jeszcze taka informacja, pod koniec odcinka będzie rozwiązanie konkursu, nazwijmy to konkursem, kto otrzyma od nas kogo?
Uuu.
Ginter, Gunter.
GUNTERa i
Günter.
Buster.
BUSTERa.
Buster, Buster.
Jakby świeżaki tego nie dostaną, bo to nie wiadomo.
Nie, świeżaki nie mogą, ponieważ one biorą udział w programie, więc nie mogą wygrać nagród.
No, tylko widzowie.
Mm. Ale my się cieszymy, że możemy komuś dać, nie?
Tylko widzowie.
No, to fajnie, czekajcie.
Tak jest. Oczywiście zapakowane, bo to są Michaśki figurki.
Zapakowane. No. Dzisiaj się będziemy bawić i uczyć.
Co? Co? Ja chcę się bawić. A co to za kolejka?
Wow!
Co to za kolejka?
Ej, patrz, jak Bruno tu kolorowo.
Antek, widzisz to? Ale fajne.
Pamela, no co ty?
A dlaczego ta kolejka nie działa, Michaśka?
Jak
Co?
Dlaczego ta kolejka nie działa?
fajnie.
Działa.
O!
Działa? Pokaż, pokaż, jak ona działa? O, tylko nie to, jak to jeździ.
Wow! Super!
Wow!
Jest! Gdzie ona jedzie?
Aż mi się w głowie kręci. Gdzie ona jedzie?
Uuu!
Wow!
A!
O, a! No nie, ona się wykoleiła.
O! Nie no, bo Pamela wjechała. <laughs>
Pamela! Zawsze coś zepsujesz, całą zabawę zepsułaś.
Ale bajer!
Michaśka, włącz jeszcze... Michaśka, włącz jeszcze raz.
Super zabawa!
Włącz jeszcze raz. Pa Pamela, zejdź stąd, naprawdę, przeszkadzasz.
Ej, cisza! To cała kraina jakaś jest.
No naprawdę.
Patrzcie, tu są zwierzęta. Ej, jakie zwierzęta widzisz?
Ale ja, ja tam widzę słonia.
Ej. O, słoń.
Słonia, y, przesuń się, ja, a ja widzę jeszcze, jak się nazywa ten ptak, jak się nazywa ten ptak, zapomniałem, zapomniałem, ym,
Ja widzę dwa słonie. Mały i duży. No. Jaki ptak? Ej, co?
Flaming!
nie, to nie jest Michaśka.
Bocian! Bocian! <laughs>
Nie!
Jaki bocian?
No tu taki ptak.
Nie, to jest, ym, struś, struś pędzi wiatr, struś to jest Pamela.
Aha, bzyk, bzyk, bzyk.
Ej!
Co ty znowu kombinujesz?
Ona na torach lubi siedzieć, a to niebezpiecznie.
Nie no ba, no proszę cię, Pamela.
Mm.
Antek, powiedz jej coś.
Ale fajne.
Pamela, zejdź stamtąd, bo tu jest jeszcze jedna kolejka.
Ej, Michasia, a ten hipcio?
Michaśka, włącz to.
Co to robi?
To?
No, on ma paszczę otwartą, ale zęby.
A patrzcie na krokodyla.
Ja się boję, ja się boję, nie, ja się boję. Ja się boję, krokodyl.
Ale super. O, ugryzę Pamelę.
Słyszałeś?
Pamela, uciekaj!
Ha, użrę ją.
O, super
To jest sam zabawkowy.
Mm, no fajnie, fajnie.
kraina. A, ej, no?
Ale w ogóle... Chwila, a gdzie jest ta? E, no, mm, śliwa, śliwka.
Śliwka, budzimy się.
Ona coś tam chyba jest, ją widzę, takie fioletowe coś.
No właśnie, ona tam obserwuje, ona ma fajne miejsce.
No właśnie.
Ciekawe, czy się będzie uczyła.
Mhm.
Hmm.
Właśnie.
Włączy się.
Mhm.
No włącz. Wow, ale fajnie.
Ale super.
No właśnie, zabierz ją, Michaśka.
O, ale tam jest chyba pan maszynista nawet, ja go widziałam teraz.
Wow. Ja, a Michaśka, puść nam tą, Michaśka, puść nam tą kolejkę.
Ale jakoś jest krzywo.
To popraw ją.
No nie wiem, jak teraz to
Wow.
Wow.
wziąć.
No włącz, Michaśka.
No.
Wow, ja cię kręcę.
Ej, teraz dwie jadą. Jedna z drugą. Oj, żeby nie było wypadku.
Wow.
O, chyba tato goni.
Ja przejadę.
Michaśka, musisz chyba zatrzymać.
Wow. Ty wiedziałeś, że tu są takie fajne zabawki w tym domu?
Nie, nie. O, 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 będzie wypadek, kraksa.
O, o nie, a! O.
A, udało się.
No fajnie.
Świeżaki!
No
Co jest?
A dzisiaj się będziemy uczyć
co? Co? Co?
Co?
Czego się uczyć?
Czego?
Czego? Czego?
angielskiego.
O nie, taka...
Wow, to ty umiesz angielski?
No bo ja chodzę do przedszkola.
Tak, a co umiesz po angielsku?
O, to tam się uczycie angielskiego?
Hm. Tak.
Co, co to za kartka?
No to taka.
O, jaka kolorowa.
Mhm, no fajnie, ty to widzisz?
No, no.
To ten angielski musi być fajny, nie?
No to posłuchajcie.
Hmm?
Może jak coś będziecie chcieli powiedzieć, to ręka do góry.
Dobra, dobra.
O, o, y, to ja, to ja.
Kłajan.
Y, y, co?
Co?
Kłajan.
<laughs> Ty to słyszałeś, Bartek?
Jeszcze raz. Y, to trzeba powtórzyć, wiesz? No.
Kłajan.
K, trzy, cztery.
Kłajan.
Krajan.
Kłajan.
Krajan.
Co to jest?
Co to jest?
Kredka po angielsku.
A, a jaki kolor?
Wow, ty to słyszałeś, Bartek?
Ja lubię kredki żółte. Jakby było żółta kredka?
O, o, to jest...
O, taka jak Bruno, no.
Um,
Michaśka, nam powiesz chyba.
yellow.
Wow, yellow.
Ej, yellow kredka.
Yellow?
Nie, to jak to powiedzieć po
Bartek? Nie, nie Bartek.
Ale jest czerwona, czyli to jest red.
angielsku? Yellow.
Ej!
Red?
No.
No, no to teraz twoja.
Wow. Ty, ale patrz, ale chwila, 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 stop. Czyli Bruno jest yellow.
Yellow i ja, a ja jestem
Yellow.
Ale patrz, jaka jest kredka.
red. No ja jestem red kredka, to znaczy nie. Jak to było z tą kredką? Jak? No jak jest kredka?
Jak jest kredka?
Po angielsku.
Bartek, Antek, ty wiesz? Bartek, skończ świrować, ja nie wiem.
Antek, no. No ja wiem, ja wiem, że jest yellow.
A może Pamela powie? Pamela.
Gdzie ona jest tutaj?
O, schowała się u Michasi. <laughs>
Co chcecie wiedzieć? Powiedzcie mi.
No jak jest ta kredka? Michasia nam musi podpowiedzieć.
Ja nie.
Kłajan.
A, crayon!
Ryan?
No, red crayon!
Ryan, Ryan.
He, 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 he.
Hmm.
Ja umiem już.
A może Sabina coś powie ciekawego?
To proszę Sabinka.
Tak, słucham, słucham.
No to dla Sabinki inny kolor. A jak jest kolor Sabinki? Sabinkowy kolor? O, to jest taki fioletowy? Chyba tak.
Purple.
Purple?
Purple.
Wow, Sabinka, ale masz fajny.
Ty, Antek, zobacz. To chyba mamy nowe imiona. Sabinka to jakiś purple? Bruno to jakiś yellow?
Perfum czy purple? Perfum.
Ej, a mam od Pameli.
Jakoś tak. Aha.
Jak jest Pamela?
Pamela ma kolor?
Pamela?
Orange.
Orange?
Orange! Pamela, powtórz z nami.
Orange!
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 No.
Mam też od Brokuła i od Anka.
Jak?
Jak, jaki?
No, od Anka i od Brokuła.
No to jaki?
To jak jesteśmy?
W jakich są kolorach?
No.
Brokuł jest zielony, Antek jest zielony, no to czyli po angielsku?
Green.
Green?
Jest! No to wszyscy razem.
Wow!
Trzy, cztery.
Green, green!
Green! Super kolory mamy. Po angielsku się uczymy. Ej, Pamela, ej, Brokuł, no gadaj.
A no Brokuł.
A no. Co jest?
Ale ty też coś gadaj.
Ale...
No ja ciągle tu nadaję, Antek siedzi jakiś taki mizerny, ukrywa się przed tobą, nic nie chce się
No bo Antek chyba się nie lubi uczyć.
Ej, niebieski jest blue.
powiedzieć. Blue, ale wśród zwierzę, świeżaków nie ma niebieskich.
Blue.
O, tutaj
No nie.
Jest tylko śliwa purple,
jest.
Ale wszystkie kolory nasze były już.
czy jakoś tak?
O, fajnie.
Tutaj jest niebieski, gdzie tutaj?
Miaśka, co tam jeszcze masz na tej kartce fajnego? Tam takie fajne kolorowe obrazki są na górze, pokaż nam.
Dobra, tylko jak skończymy kolory.
Mhm.
Brown, brown.
Brown?
Brown.
Takie ciastka są, słyszałem. Brown, brown, czy coś takiego?
Brown, brown. Jaki to jest kolor brown po polsku?
Nie wiecie jaki.
Ja wiem, ja wiem.
Brown?
No to powiedz.
Pamelka.
Nie, pan.
Brązowy.
A,
Dobrze.
A, ja wiedziałam.
faktycznie, to jak czekolada. Mm, uwielbiam.
A kto tak gadał?
No nie wiesz, brown? Jak ja nie wiem, ja, ja wiedziałem, ale nie chciałem się chwalić tak jak ty.
Czeko, czeko, czekolada. Ja lubię czekoladę, bo jest brązowa. Brown, brown, czekolada. Super.
Ale niektóre czekolady są ciemne.
Uuu. No bo to są takie super brown. <laughs>
Super, bra... O, bom!
Oj, Bartek, nie wygłupiaj się.
Nie, no masakra.
Jestem z powrotem.
Jak jest po angielsku różowy?
Mm.
Wow, to trudne.
Ja wiem, ale sami musicie zgadnąć.
Powiedz. Nie zgadniemy, musisz nam podpowiedzieć chyba, no.
Różowy? Ja nie wiem.
Na P.
P, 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 proca, pa, pasztet, może pasztet?
P? Mm, pro... Mm, pasztet!
O, no to na py to nie wiem, co jest na py.
Pasztet? E, na P... E, piernik?
No, mm, może pingwin, o, pingwin!
Pingwin, pingwin, właśnie, pingwin!
<laughs> Co?
No, chyba, nie wiem co.
No to musisz nam podpowiedzieć,
To jak? Powiedz nam, Michaśka.
P i pink.
prosimy.
Pink?
Ping, o.
O, pink. Wśród świeżaków też nie ma żadnych pinków.
Świeżaki, a teraz odkładam kartkę i...
I co, będziemy się bawić?
O, to już koniec, nie? Hej!
Bawimy się?
Nie, nie.
Antek, słyszysz? Bawimy się.
Wow, patrzcie!
Co, co? Nie.
Cyferki.
Mm, pokaż, pokaż nam.
Nie, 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 nie.
Pokaż, co to?
Kto chce odpowiadać?
A co to są cyferki?
No, powiedzmy, no to ja wam to rozłożę.
Okej, Michaśka, to co będziemy teraz robić? Liczyć? Ja lubię liczyć, a chłopcy to by się tylko bawili, nic więcej. Zobacz sobie, zobacz jak oni w ogóle siedzą. Pa, Brokuł to jakiś już taki półleżący, Antek to nawet nie powiem.
Pro?
<laughs> Ale dobra.
Tosia mi powie, gdzie jest...
Ej, Michasia, ale co ty tak, Pameli, co ją tak ściskasz?
Ej!
Ona oddychać już chyba nie umie.
Nie. To tutaj chcę.
No,
No, dobrze.
O.
zajęła moje miejsce.
A co tam właściwie to o tych cyferkach miałaś
No właśnie.
No, Tosia, proszę mi znaleźć jedynkę.
mówić nam? No. O, teraz jedynkę.
Jedynka, jedynka.
A jedynka to na jakim będzie kolorze jedynka?
Ale co jedynka?
To mi podpowiedz. Bo tu są klocki.
Po angielsku może być?
Jak jest po angielsku jeden?
Ale ten kolor to jaki ma klocek, że jest jeden?
Hmm.
Nie wiem, jaki ma kolor. Mm, mm.
No, to jest white.
White?
White, white.
Czyli biały.
Ach, bia, to jest jeden, tam jest jeden misio.
Aha.
No właśnie, ej.
Pokaż, pokaż nam. Jak wygląda jedynka?
Fajna jedynka. Jest misio na niej.
Aha.
A kto
Mm.
Niebieski.
lubi, a kto ma pluszaka misio?
No, Michasia ma dużo misi, wiecie?
Michaśka ma misia.
Ona ma bardzo dużo.
Tak, właśnie, bo to jest nasza konkurencja, ja się tak nie bawię.
No. A co jest po jedynce?
Hmm.
Chyba ułożymy sobie, co?
To, mo to może sobie tutaj na platformie.
No właśnie, to po kolei można, prawda?
Ja wiem, jaka jest druga cyfra.
Hej, Antek, może ty wiesz, co jest...
Ja wiem. Ja wiem, jaka jest druga cyfra, Antek nie wie.
O, Sabinka wie.
Potem?
Jest dwa.
O, jaka ona mądra, ta Sabinka.
Dwa.
Chodziłaś do przedszkola?
Nie, do szkoły świeżakowej. Oni nie chodzili w ogóle.
No właśnie.
O, to ty już jesteś
Oni się tylko bawili.
No to
starszawa, chyba masz
Wcale, że nie.
króliki.
Ja wiem,
zmarszczki masz.
Dwa.
jaka jest kolejna cyfra, ja wiem, jaka jest kolejna cyfra.
Dwa króliki.
Tak, dwa.
No.
Co, dwa króliki?
No.
Króliki? Co to jest? Pokaż.
Wow, to wygląda jak mysz.
A ile jest tych królików? No właśnie.
Dwa.
Dwa.
A jeden, dwa, dobra.
Dziwne.
No to dawaj kolejną.
E, to teraz może Brokuł już odpowiadałeś?
Nie, jeszcze nie odpowiadałem. A co chcesz wiedzieć?
On cały czas nadaje, weź Antka.
No to proszę teraz Pamela mi znajdzie trzy.
Właśnie, Pamela, to jest twój kolor. Taki sam. Bierz ten kolor.
Trzy?
Orange, orange.
Te?
Yeah. No, Pamela.
I to jest trzy lody.
Wow, lubię lody. Ja też bananowe.
To może teraz ja. Czas na Antka, żeby się wykazał, bo narzekacie na Antka.
No nareszcie, Antek.
Trochę się drzemnąłem, bo mi się spać chciało.
No to teraz
Ja wiem, jaka jest kolejna cyfra po dwójce.
Który teraz jest numer, no?
cztery.
Zamieszanie robicie.
Antek.
Ale chwila, ja miałem powiedzieć cztery.
No to Antek, to szukaj.
Jest cztery.
To potem jest pięć, potem jest pięć.
Nie, ale czekaj, cztery jeszcze musimy nałożyć.
Ja wiem.
No to cztery Michasia już ma. To jest chyba mój kolor. Ja pamiętam.
Pokaż, pokaż, pokaż.
Yy, yy, ja jestem red, red.
Wow, kaczki, czy co to jest, ptaszki?
Ja jestem red, yy, kredka. <laughs>
Kredka? Jaka kredka?
No, bo to tam było ten pencil. Dobra, cicho.
Aha.
To tak sobie mówię. No matko.
Ty, ale patrzcie na brokuła.
Ej, ale mamy już fajnie. To patrzcie, czwórka. A co jest po czwórce?
Pięć.
Piątka, piątka.
Mm, pięć, co by to było?
A jak jest pięć po angielsku?
O.
Tośka, ty wiesz?
Five.
A, e, fajne, fajne.
Five? Wow. Słyszałeś, Antek?
Który numer teraz po
Ja
To nie był.
kolei?
wiem, ja wiem.
Ja wiem też.
Sześć, sześć.
Sześć, sześć, sześć.
Dobrze, bo twój kolor.
Sześć.
O, ty,
Wow, czyli to jest ten zielony.
Sześć jabłek.
jabłko, jabłko, jest moja rodzinka, moja rodzinka.
Jest, sześć i jabłek, ale fajnie trafiłeś, Antek. Super.
Teraz proszę mi znaleźć siódemkę.
Tak.
To nie był.
Może Bruno?
O, Bruno, y, to ja jestem Bruno?
Bruno siedzi trochę świni.
Aha, no, no to ja jestem, no właśnie. Y, to może siedem to będzie siedem. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To to jest to zielone takie.
Mm?
No, czuprynna opa, y, brokuła.
Dobrze.
Wow.
E, kwiatki.
Kwiatki, popatrzcie, kwiatki, kwiatki dla dziewczyn, kwiatki dla dziewczyn.
Kwiatki, kwiatki, la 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 la.
Właśnie, kupiłbyś nam kwiatka jakiegoś.
Ojej.
Bruno i ten, i, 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 i
No.
I Bartek.
Brokuł i w ogóle, i w ogóle wszyscy faceci. Kupilibyście nam kwiatki.
<laughs> Dobra, może na Dzień Kobiet. <laughs>
Teraz proszę mi znaleźć osiem.
Osiem, osiem.
Ja wiem, gdzie jest ósemka.
A co to jest osiem? To są takie dwa kółka.
To jest taka cyfra.
Ja wiem, te dwa kółka.
Taka cyfra.
Ale wy wiecie, gdzie pisze osiem?
Ehe.
Ja wiem, dwa kółeczka, dwa kółeczka.
No tam, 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 tam. No, takie dwa kółka.
Hmm, to ja wam jeszcze będę musiała chyba pokazać.
Ale patrzcie, jak ja fajnie stoję na nóżkach. La, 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 la.
O, takie masz krzywe te nogi.
O.
Gdzie jest osiem?
Jest, osiem znalazłaś. Fajnie, dołącz do naszej.
To jest ósemka.
Tak.
Gdzie jest
A pokaż mi, co tam jest narysowane, jakie są obrazki.
pszczoły?
O, pszczółki.
O, ja się boję pszczołek.
Bzzz. No, one tak robią.
Gdzie jest dziewięć?
Bzzz.
Proszę mi znajdzie Pamelę.
Dziewięć. Pamelka, no, jak myślisz? To jest taki kolor.
A w ogóle wiecie, co pszczoły dają?
Co?
Zbierają?
Hmm?
Michaśka.
Co?
Miód.
Miód, Słodziutki miód.
Mniam, Miam, miam, słodziutki miodek. Mm, lubimy. <laughs> Rozmarzyłam się.
Ja też. A oni znowu siedzą i się...
Ej, ej, został nam ostatni numer.
Oni się gapią w te zabawki.
Uwaga. A.
Gdzieś Brawo,
Dziesięć gwiazd.
No to liczba, brawo!
Michaśka, brawo dla Michaśki, brawo!
Super, ale fajnie nas uczysz.
Wow, jak fajnie.
Wow, la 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 la, jedziemy na wycieczkę, ale super kraina.
Antek, popatrz. No widzę, widzę, ale fajnie, od razu lepiej.
Fajne, maszynista jest.
Tak to się je. Jak ja bym się chciał przejechać taką kolejką. O!
Wow, o o, będzie wypadek.
Stop.
Wow!
Wow, wow, jedzie, patrzcie.
Jest! Ale fajnie, Antek!
Antek jedzie.
Ale masz super!
Wow, jak mu to dobrze.
Jak wesołe miasteczko!
Ja. O, o. <laughs> On jest chyba za gruby. I go nie uciągła ta kolejka.
Wow! Ale fajnie, i tak sobie przejechałeś.
Ale było fajnie. Podobało się wam, dziewczyny?
Super!
Na pewno mi się podobało.
Jasne, fajne, nie?
A, a wam się podobało tam?
No, pewnie. Hej, to znów zrobimy coś takiego kiedyś?
No ja bym się chętnie chciał tak pobawić i pojeździć taką kolejką.
Ale Michaśka, miałaś fajny pomysł. No jasne.
W dzisiejszym to odcinku to już tyle.
Tyle, tyle. Wszystko.
Ale zanim nastąpi koniec, to jeszcze powiemy, kto wygrał GUNTERa i Bustera.
Bustera.
Właśnie.
GUNTERa, Günther, jak tak się mówi?
Gunter.
Gunter. GUNTERa otrzymuje od nas Emilka Smile i jej braciszek.
Wow, super, pozdrowienia, gratulacje. Uuu.
Prosimy, żeby Emilka skontaktowała się z nami, na, żeby napisała na naszego maila, który znajdziecie w opisie filmu. A teraz Michaśka powie, kto dostanie Bustera.
Dostanie Bustera Oliwia Staniszewska.
O, znowu dziewczynka. <laughs> Gratulacje.
No właśnie, to kolejna dziewczyna, trzecia.
No.
Uuu, ale jedna była z braciszkiem.
Tak.
Mhm.
A w sobotnim odcinku się dowiecie, kto otrzyma y, niespodzianki z Kinder Niespodzianki, te, które się nam powtórzyły.
Ym,
Także te osoby, które wygrały, prosimy o kontakt z nami.
Aha. Mhm, dobra.
To co, w dzisiejszym odcinku,
To tyle.
to już tyle.
jak się wam podobał, to tradycyjnie
Łapki w górę.
Łapki w górę.
pamiętajcie, żeby kanał,
Subskrybować.
koment. No właśnie.
Komentować.
No i nie zapomnijcie też o czym?
O dzwoneczku przy subskrypcjach.
Din, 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 din.
Żeby być na bieżąco powiadamianym o nowych.
W filmach. To
To
To na
na razie.
na razie.
razie.
Nara!
Nara!
Ej,